Jeszcze we wrześniu, kilka miesięcy temu, otrzymaliśmy zapytanie z, ze Związku Pracodawców Sektora Kosmicznego tutaj w Polsce, że poszukują kontaktu swoich odpowiedników, poszukują na Litwie. No i udało mi się ich skontaktować ich z naszym Ministerstwem Gospodarki i Innowacji, które jest tą instytucją, którą koordynuje właśnie politykę, politykę kosmiczną na Litwie. No i ta cała, ten, ten kontakt zaowocował dzisiejszym spotkaniem. Cieszymy się bardzo, dlatego że na spotkanie przybyło pięć przedsiębiorstw litewskich. Sektor kosmiczny na Litwie nie jest to sektor, który jest bardzo dobrze rozwinięty, ale cieszymy się, że jest sporo firm, które właśnie utworzyły klaster, który, które są bardzo zaangażowane w, we współpracę, w projekty właśnie w tym sektorze. I tutaj bym chciała wymienić taki fakt, no, który, który troszkę tą współpracę jakby, no, przyspieszył tą, przyspieszył tą współpracę, przyspieszył, przyspieszył działania w tym sektorze i to było w maju tego roku. Przystąpiliśmy do Europejskiej Agencji Kosmicznej. Litwa stała się stowarzyszonym członkiem. Mieliśmy dotychczas Mieliśmy dotychczas już pewne doświadczenie, w, dlatego że no, każde państwo przechodzi ten okres pięcioletni przygotowania do takiego członkostwa. No i my, tak samo jak te inne państwa, też już braliśmy udział w takim programie, takim programie przygotowawczym. Nasz, na naszym, nasz udział w tych projektach ma, ma dość bardzo, dość niezły wskaźnik, bo to były czterdzieści trzy procent wygrane projekty z wszystkich podanych i to wskaźnik jest wyższy niż, niż generalnie w tym, w tym programie o dziesięć procent. Litwa brała udział i wygrała sześć przetargów i trzydzieści cztery projekty. Więc to jest, to uważamy za, za sukces, za sukces naszych firm, ale też na przykład uczelni, bo biorą, biorą udział w takich projektach nie tylko, nie tylko podmioty gospodarcze, komercyjne, to ale też, ale też właśnie uczelnie, instytuty badawcze. Przede wszystkim cieszy mnie bardzo, że w erze tej pandemii spotkanie jest na żywo, bo to zawsze jest szansa na to, że te wyniki będą bardziej konkretne i, i wynik będzie pewniejszy, że naprawdę coś, coś tam zadziała, bo trochę już jest ta, to zmęczenie tymi spotkaniami w E T C, więc, więc cieszymy się, że można było przyjechać i na żywo się spotkać, nawiązać te kontakty. Bardzo to jest, to jest Przynosi, może przynieść taki efekt, że po prostu te firmy, które się dogadają pomiędzy sobą tutaj na tym dzisiejszym spotkaniu, mogą pisać, przygotowywać wspólny projekt i starać się o fundusze właśnie w różnych międzynarodowych agencjach, tak jak w tej Europejskiej Agencji Kosmicznej, ale też na przykład starać się o fundusze unijne, no czy jakieś innych funduszy międzynarodowych, które, które są wsparciem dla sektora kosmicznego.